A u nas Mikołaj już był. Pięknie w tym roku prezenty popakował. To jest super rzecz. Na pewno będę robiła teraz fajne przepisy dla Was z fit placuszkami. Będzie ich jeszcze więcej. Tak wygląda śniadanie wigilijne moje. Yy, dwa jaja. Jedno jajo miało dwa żółtka, ale super, co? Pół bułki, bo zdążę jeszcze sobie dzisiaj węglowodanów yy, naładować, że tak powiem, i na pewno będzie ich jeszcze dużo. Więc generalnie jeśli chodzi o jedzenie przy świątecznym stole i przy wigilijnym stole, to sobie już odpuszczam pieczywo. Myślę, że o tym wiecie, bo mieliśmy spotkanie na żywo na Instagramie. Jakby co, to wchodźcie, Klinika Diety Instagram, tam to spotkanie nasze na żywo jest zapisane. Do tego jeszcze zaraz wjedzie ogór kiszony, no i jem. Białko pozwoli mi czuć się nasyconą na długie godziny, także mam nadzieję, że dzisiaj obejdzie się bez drugiego śniadania i po prostu zjem już w porze obiadowej pierwszą wigilię. Hello, cześć Wam. Dzisiaj jest Wigilia, Wigilia, Wigilia. Dzisiaj jest Wigilia, dzisiaj czekają mnie spotkania rodzinne i w tym roku, uwaga, mamy dwie Wigilie i trzy imprezy świąteczne. Także jeśli chodzi o e, dietę, to będzie to mocno dietetyczne wyzwanie. Ja jeszcze siedzę w łóżku, robię dla Was diety, bo obiecałam, że wszyscy moi pacjenci dostaną diety jeszcze przed świętami, żeby od razu po mogli wejść em, no już w dietetyczne menu, żeby nie dojadać niepotrzebnych resztek poświątecznych i żeby nie zbierać, oczywiście nie zbierać dodatkowych kilogramów i kalorii. E, dobra, ja się zabieram do pracy, popracuję trochę, później jeszcze Wam pokażę, jak, jak pięknie Mikołaj spakował w tym roku prezenty. I co? I widzimy się potem na Wigilii. Myślę, że Wigilię będę pokazywała Wam jedną, już nie będę e, Was stresować i pokazywać e, za dużo jedzenia. No, do zobaczenia.
Jak zadowolenie?
Ładne. To, tak.
Pierwszy dzień świąt, śniadanie. Co my tu mamy? Kawałek łososia, trochę serka. Pyszna kapusta wigilijna z wczoraj, postna. I jedna kromka pełnoziarnistego chleba. Nie za dużo pieczywa, bo wiadomo, że później yy, jeszcze podjem węglowodanów. Mm, pyszota. Życzcie mi smacznego. Tak, zrobimy to. Jak przyjedziecie do mnie, to nakręcimy.
Takie dziecięce dania.
Co ty na to, Zosiu i Marysiu? Pokażcie się. Nakręcamy razem? Kolejny odcinek Dietetyka od kuchni?
Tak!
Super! Zosiu, powiedz kochanie, co będziemy robić w najnowszym odcinku Dietetyka od kuchni?
Ja bym chciała em, zrobić małe nuggetsy.
Dobra, no to piona robimy. No i nasza tutaj królowa rodu. <laughs> Sport.
Cześć!
Super! No i bardzo dobrze. Widzicie, nawet święta dla chcącego nic trudnego.
Pierwszy raz idziemy dzisiaj morsować, także trzymajcie kciuki. Woda ma około jednego stopnia, także albo spróbujemy wytrzymać jedną minutę w wodzie, albo po prostu wejdziemy i wyjdziemy. Oczywiście mamy ze sobą rękawice, czapy, później rozgrzejemy się ciepłą herbatą. Ja wzięłam też buty, bo podobno od stóp no, szybko ucieka ciepło i po prostu odczuwalny jest duży ból na palcach w zimnej wodzie, także ja się postanowiłam zabezpieczyć i mam buciory ze sobą. Dlaczego w ogóle postanowiłam zamorsować i <laughs> dlaczego w ogóle chciałabym to robić? Słuchajcie, przede wszystkim chodzi mi tutaj o odporność. Oczywiście to też, to też jest super sprawa dla osób, które mają problemy na przykład z zapaleniami stawów. No, ja też mam w sumie takie małe problemy, natomiast przede wszystkim chodzi mi o odporność i dlaczego to morsowanie ma nam w tej odporności pomóc i zwiększyć naszą odporność. Podczas wchodzenia do zimnej wody nasze tętnice się obkurczają i serce przestaje, znaczy nie przestaje, ale zaczyna dużo wolniej pracować. Natomiast kiedy wychodzimy z tej wody, tętnice i w ogóle naczynia krwionośne się znacznie poszerzają i dzięki temu nasze komórki są dużo lepiej dotlenione, dużo więcej substancji przeciwzapalnych się do nich dostaje, a także nasz organizm po prostu nabiera dużo większej odporności. Także po to to robimy. Dam Wam dzisiaj znać potem już po wyjściu z wody i podczas wody będziecie mogli, podczas w ogóle bycia w wodzie będziecie mogli mnie obserwować, a później jak wyjdę z wody i się już ubiorę, to Wam opowiem, jak było. Chodźcie. W ogóle się czuję bardzo dobrze. Tylko trochę mnie bolą palce u stóp. O, zapomniałam rękawic! Ale nie było mi zimno. Wow, wrażenie jest takie, że nie czuję nóg i nie czuję, nie czuję stóp i palców stóp, ale tak, to się czuję bardzo dobrze. No nie, stopy najgorzej. Ale szczerze mówiąc mogłabym jeszcze dłużej wytrzymać. Mogłabym dłużej wytrzymać, ale się trochę boję, bo to mój pierwszy raz, więc nie chcę przesadzić. Dobra, idę się teraz szybko ubierać, żeby nie stracić ciepła. Lecę. My już po morsowanku. Na pierwszy raz myślę, że super. Ja wytrzymałam podobno dwie trzydzieści i szczerze mówiąc czułam się bardzo dobrze. I wytrzymałabym jeszcze dłużej, <laughs> tylko przestałam czuć po prostu stopy i palce stóp. Więc stwierdziłam, że nie mogę przegiąć. Mam nie biegać. <laughs> I że nie mogę przegiąć. Teraz się jeszcze troszkę rozgrzewamy.
Ale pan, ja się...
Tu jest mój współkompan. Chodź, chodź, pokaż się, powiedz jak było. Jakie są twoje wrażonka?
Było fantastycznie, na pewno będę powtarzał co tydzień.
Widzicie? Będzie powtarzał co tydzień.
Nie no, żartowałem.
<laughs> Nie no, będziemy powtarzać. Pierwszy efekt, jak się wchodzi, jest taki, że jest bardzo zimno, człowiek dostaje takiego szoku. Ja się na przykład zaczęłam śmiać, bo dostałam takiego wyrzutu endorfin. Mój tutaj współkompan Piotrek miał znacznie przyspieszony oddech i widać było, że no też mu nie jest łatwo.
Ale nie, no ale ile wytrzymałeś? Też bardzo długo. Dwie minutki, tak? Czy minutę? Także daliśmy radę, teraz będziemy się rozgrzewać gorącą herbatą. Szybko się ubraliśmy, bo podobno jest e, takie złote pięć minut. Czyli po co? Czyli podobno jak wychodzimy z wody, to przez pięć minut musimy się ubrać i rozgrzać, żeby nasz organizm się nie wychładzał. Także do zobaczenia. O, dziękuję Ci bardzo za herbatkę. Zdrówka! Wasze zdrowie. Do zobaczenia. Pa!